Gratuluję przede wszystkim gospodarzom zwycięstwa. Na pewno bardzo fajnie musi to smakować, przegrywając mecz i doprowadzając do remisu i wygrywając ten mecz w końcówce, to jest wspaniała sprawa. Fajnie się tu grało przy takiej publiczności, na takim ładnym obiekcie. No niestety przegraliśmy troszkę na własne życzenie. Nie byliśmy drużyną, która prowadziła grę, byliśmy drużyną, która starała się kontratakować w tym meczu. Mieliśmy swoje sytuacje nawet na 2-0 i oczywiście ten mecz mógł się inaczej potoczyć. No niestety zepchnęliśmy, daliśmy się zepchnąć za głęboko do defensywy i tak to się kończy. Niestety linia obrony nie jest w stanie wytrzymać takiego naporu, nie jest w stanie grać bezbłędnie przez cały mecz i te dwa błędy nam się zdarzyły. Siarka wygrała, gratuluję jeszcze raz i nam pozostaje tylko z pokorą wrócić do Katowic i pracować. Zresztą cały sezon przed nami, to jest dopiero pierwszy mecz. Też powtarzałem zawodnikom, że jeżeli wygramy, to nie będziemy tutaj w żadną euforię wpadać, ale też jeżeli przegramy, to nie robimy z tego katastrofy. Oczywiście musimy wyciągnąć wnioski i koncentrujemy się na następnym meczu z bardzo dobrym przeciwnikiem, równie dobrym przeciwnikiem, z Rybnikiem, także ja mam tyle.
Bardzo mnie cieszy to zwycięstwo, bo tak jak trener powiedział, przegrywaliśmy 1-0, a zdawaliśmy sobie sprawę, w jakich dzisiaj warunkach gramy i z jakim przeciwnikiem, jak dobrze zorganizowanym w defensywie, posiadających jakich zawodników posiadający zespół Rozwoju i mądrych piłkarsko i dobrych piłkarsko i to było dzisiaj widać, że jak tylko daliśmy trochę więcej miejsca, to Rozwój umiał to wykorzystać i tym bardziej cieszy mnie to zwycięstwo. Chcę pochwalić chłopaków, podziękować im dzisiaj naprawdę, bo pokazali, że są zespołem, że są drużyną. Wyrwali to zwycięstwo dzisiaj rywalowi. Szli z pełną pasją na tą bramkę przeciwnika i myślę, że za to zostali nagrodzeni. Myślę, że ta druga nowa liga będzie bardzo ciekawa. Widzieliście dzisiaj Państwo, jaki zespół przyjechał do nas. Sądzę, że nie będzie przypadkowych zespołów i tu każde zwycięstwo z każdym będzie bardzo trudno i tak naprawdę czas pokaże, na ile nas będzie stać, ale bardzo wierzę to głęboko i że nasz zespół włączy się o tą walkę w górnej części tabeli i jeszcze raz bardzo cieszę się z tego zwycięstwa, bo takie zwycięstwa mobilizują, nakręcają zespół właśnie w takie, kiedy nie idzie, kiedy nie układa się. I jeszcze raz z tego miejsca chciałem podziękować chłopakom, a także kibicom za doping i za wsparcie zespołu. Dziękuję.